Mali odkrywcy, oczy.
Oczy.
Otwarte. Uszy. Nastawione. Buzia. Słuchajcie, dzisiaj się łączymy. Jesteśmy w naszych pięknych koszulkach kolonijnych, żeby zakończyć naszą kolonię, która trwała 6 tygodni. To była najdłuższa nasza kolonia w historii Hufca Gdyni. I to też była jedyna w swoim rodzaju, bo ona była wirtualna. Mimo że byliśmy daleko od siebie, to każdy z was wykonywał swoje zadania, wysyłał zdjęcia i tak żeśmy się czuli, jakbyśmy byli razem. I były zadania z naszego kalendarza, i były zadania do naszej mapy, i były zadania z gotowania. Ręka, pokażcie mi kciuki do góry, kto ugotował kotlety druha Tadzia. Kto zrobił kotlety, jak druh Tadzio?
Olivia Bolton.
Wymyślił sałatkę do tych kotletów? A kto zrobił risotto druhny Teresy? Bo wiem, że było zrobione. Widziałam na zdjęciach. A komu się udało zrobić rogaliki? Dobre były? To ja myślę, że jak będzie następna minikolonia, to damy naszemu kucharzowi wolne i my będziemy gotować chyba dla niego. Co wy na to? Druh Wojtek, zgadzasz się?
Nie.
Tak! Tak, druh Wojtek się zgadza. Będziemy gotować dla druha Wojtka i całej kuchni. No i komendy też, bo nas też można nakarmić. Słuchajcie, mamy naszą mapę. Naszą kolonię zaczęliśmy, z domu wyszliśmy, przeszliśmy do wioski strachów. Czy każdemu z was udało się pokonać wasze lęki? I już jesteście dzielni? To uwaga, jak jesteście dzielni, to wstajemy i zobaczymy, kto pamięta naszą piosenkę o dzielnym zuchu. Gotowi? Buch, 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 każdy z nas jest dzielny zuch. Każdy skacze jak wiewiórka, jak wąż w trawie daje nurka. Buch, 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 każdy z nas jest dzielny zuch. To uwaga, próbujemy jeszcze raz, a potem wy mi zaśpiewacie. Buch, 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 każdy z nas jest dzielny zuch. Każdy skacze jak wiewiórka, jak wąż w trawie daje nurka. Buch, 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 każdy z nas jest dzielny zuch. To który dzielny mały odkrywca chciałby zaśpiewać sam? No ręka do góry, bo was nie widzę. Kto zaśpiewa naszą dzielną piosenkę? O, tu ja widzę, tu się zgłaszają skrzaty od druhny Agnieszki.
To druhna, jak się włączycie sobie mikrofon, tak żebyśmy my was słyszeli. O, wasza kolej.
A co mamy pokazać, macie?
Miały piosenkę.
A piosenkę. A zaśpiewali. Gdy na morzu.
Ale bu, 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 bu.
Pięknie. Druhna Agnieszka, chyba nie słuchałaś dzisiaj, co? To skrzaty słuchały. O, druhna Agnieszka będziesz miała
Czekaj, bo nie było słychać, bo ktoś tu dzwoni. Halo, halo?
A, tu pięknie zaśpiewały buch, buch, buch.
No, jesteśmy. No, śpiewają.
Jeszcze raz zaśpiewają nam buch, buch, buch?
Tak? To jeszcze.
A my pokazujemy razem z dziewczynami.
Buch, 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 buch. Nas jest.
Dalej.
Pięknie. To jeszcze raz, ostatni raz razem. Gotowi? Buch, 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 buch. Każdy z nas jest dzielny zuch. Każdy skacze jak wiewiórka. Jak wąż w trawie daje nurka. Buch, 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 buch. Każdy z nas jest dzielny zuch. Wspaniale, to byliśmy w wiosce strachów. Przeszliśmy do ogrodów prawdomówności. Czy każdy z was mówi prawdę? Jak tak, to pokażcie palce na nos.
Nie.
A jak graliście w gry, to nie oszukiwaliście? Wspaniale. Potem poszliśmy do lasu obowiązków. Ręka do góry. Kto pościelił sam łóżko?
Ja. Ja.
Kto pomógł pozmywać naczynia?
Ja. Ja.
Kto odrobił swoje zadania?
Ja. Ja.
Kto nie zrobił zadań i był jak ten leń z wiersza? O, Anielka podniosła rękę. To czasami się zdarza, że możemy być trochę jak taki leń, ale to nie zawsze, bo ja wiem, że wszystkie skrzaty i zuchy mali odkrywcy to są pracowici. Potem byliśmy w rzece dobroci. Czy każdy z was robił dobre uczynki? Czy każdy pomagał mamie i tacie? Jak tak, to pokażcie mi takiego figielka.
Czy każdy pomagał swojemu rodzeństwu albo komuś innemu?
Dla mojej Amelki.
Druhna Wioleta, nie pomagałaś?
Nie pomagałam ani bratu, ani siostrze.
A komuś innemu, druhna?
Nawet się z nimi nie spotkałam. Nie komuś innemu.
A komuś innemu?
Tak, no tak, przyjaciołom.
No to druhna pomaga. A kto był w naszej łące polskości? Byliście razem ze mną? I czy każdy skrzat i zuch stara się mówić po polsku? Jeżeli się staraliście, to pokażcie mi figielka. A czy słuchaliście bajek?
Tak, tak.
A czy śpiewaliście po polsku?
Tak. Mhm.
Tak? To ja myślę, że zaśpiewamy teraz naszą piosenkę kolonijną. Zobaczymy, czy się druhnie uda włączyć. Trzymajcie kciuki, słuchajcie. O, poczekajcie, muszę tu wyłączyć. Znowu coś zepsułam. O, nie chcę tak. Mówię wam te komputery.
Ja wiem.
<laughs> Druh Tadzio wie, zgodzi się ze mną. Zgubiło się. No, niech mi się tutaj uda to włączyć, słuchajcie. Druhna Iga coś zepsuła dziś. Tu.
Wyjdź do mamy. No coś na mnie szalą znowu.
Nie, spadł mi telefon. Spadł mi telefon.
Uwaga, czy każdy widzi?
Tak.
Tak? To śpiewamy razem z naszymi małymi odkrywcami. Gotowi?
Ale ty zrobiłaś share screen?
Tak, druhna, widzicie? Małych odkrywców piosenkę?
Znaczy widać tylko ikony wszystkie, tego, co ty masz na swoim.
Tak.
A słychać piosenkę?
Nie.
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 A.
Dałaś tylko stronę, którą ty masz na swoim laptopie.
Nie.
I widzimy, co tam, widzimy twoje zdjęcia.
O.
Tak.
Zuchowej.
Tylko zdjęcie zuchowe wszystko.
Tak, zuchowe i kolonijne i małego powstańca z Warszawy.
Zuchowe widzicie, ja wiem.
I Polska walcząca.
Nie.
Ja wiem, teraz spróbujemy, słuchajcie. Powinno zadziałać. Druhna ma nadzieję. A jak nie, to będziecie śpiewać razem ze mną.
To lepiej <laughs> włącz.
Lepiej niech zadziała. Tak, Druhna, dziękuję ci bardzo.
Bo nam też każesz śpiewać głośno.
Oczywiście, że tak.
No oczywiście.
Ja mam chrypę.
Druh Tadzie, ja tam nie wierzę w twoją chrypę.
Maja was
Naprawdę.
I only music.
Słuchajcie, gdzie jest moja trójka śpiewających? Gdzie jest Nela i Adelaida? I Norbert. To proszę włączyć mikrofon. Zobaczymy, czy wy pamiętacie. Papa, papa. Pamiętacie piosenkę? Dzielni i odważni?
Pa, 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 pa.
Dzielni i odważni, w pięknych, pięknych zbrojach, to gromada rycerzy, pomyka na koniach, to gromada rycerzy, pomyka na koniach. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.
Dzielni i odważni, w pięknych srebrnych zbrojach.
To jeszcze raz. Dzielni i odważni.
W pięknych srebrnych zbrojach, to gromada rycerzy pomyka na koniach, to gromada rycerzy pomyka na koniach. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.
Ale fajnie tańczy Oliwia i Maja.
Słuchajcie, odważni byliśmy. A jaka to była piosenka, bo żeby być odważnym i płynęliśmy na łodzi. Co to była za piosenka, pamiętacie?
Nie. Nie.
Ja myślę, że Wiktoria z Kubą pamiętają. Taka piosenka, co jest się na łodzi. Pamiętacie? To zaśpiewacie nam, a my wszyscy razem z nimi śpiewamy u siebie. To musicie włączyć mikrofon, Wiktoria.
Znaczy? Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. On za rękę trzyma mnie, łódka nie kołysze się. Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest.
Pięknie.
Słuchajcie, dzisiaj zakończymy naszą kolonię. Jeśli ktoś jeszcze nie wysłał zdjęć, to będzie miał szansę wysłać mi zdjęcia do 7 września, bo wtedy druhna oto da takie sprawności. Dostaną je zuchy i dostaną je skrzaty. Ale ta nasza kolonia prowadziła nas do pewnego skarbu. Przeszliśmy naszą drogę do naszego skarbu. Czy ktoś z Was wie, co to może być za skarb? Macie jakiś pomysł? Co to mogło być? Wiktoria, Kuba, co to mogło być? Wiecie? Macie pomysł? Jaki to mógł być skarb? Jak myślicie?
Może pieniążek?
Nie.
Słuchajcie, ja wam podpowiem, to jest specjalny skarb. Ten skarb, jak ja byłam takim małym skrzatem jak Marta i potem takim zuchem jak Wiktoria i Aaron, to mnie powiedziała moja druhna. I ja ten skarb chciałabym się podzielić z wami tym moim skarbem. To jest skarb każdego skrzata i każdego zucha. Jak popatrzycie, jak przeszliśmy naszą mapę przez te wszystkie miejsca, to czy każdy zuch jest dzielny? Czy każdy zuch mówi prawdę?
Tak.
Czy każdy zuch jest dobry i każdemu z nim jest lepiej?
Tak.
Czy każdy jest pracowity? A czy każdy się stara mówić po polsku? To była nasza specjalna droga podczas kolonii, żebyśmy poznali nasze prawo skrzata, żeby dostać nasz znaczek skrzata i żebyśmy poznali
Tak. O, już się musisz, bo zachowuje się dobrze.
prawo zucha i żeby kiedy dostajemy naszego wilczka albo słoneczko jak dziewczynki, to teraz każdy z was przeszedł już tą drogę i wiecie, jaki ten zuch i skrzat powinien być. Czy taki skrzat powinien cały czas płakać? Nie. A taki zuch powinien cały czas płakać? A czy taki zuch powinien chodzić i szczypać innych? Nie. Z takim zuchem powinno być każdemu coraz lepiej. I tego uczyliśmy się na naszej kolonii. Mówiliśmy, śpiewaliśmy dużo po polsku. Ręka do góry. Kto słuchał bajek, co nam komenda przygotowała?
Kto słuchał bajek?
Ja.
A kto oglądał teatrzyki, co zrobiły zuchy?
Patrzysz,
Ja też oglądałam. A kto ćwiczył codziennie rano z komendą?
Ćwiczyłyście?
Tylko starsi.
Dziewczyny ćwiczyły super. Druh Tadzio miał taką gimnastykę, że nawet druhna Teresę trzeba było obudzić raz, bo zaspała na gimnastykę. Ta druhna Teresa. Dobrze, że nas nie do końca widzi, bo ma jakiś problem, bo pewnie by na mnie pokiwała palcem. Słuchajcie, to jak tak zdobyliśmy ten nasz skarb, to ja bym teraz chciała, żeby każdy otworzył ręce.
Martuś, rączki.
Rączki otworzyć, tak? Złapać ten skarb. Ten nasz skarb będzie tym prawdziwym skrzatem i zuchem. Mocno przyłożyć do serduszka tutaj i cały czas nosić ze sobą i pokazywać innym, jaki ten prawdziwy skrzat i prawdziwy zuch powinien być. Dacie radę? Jak dacie radę, to teraz wstańcie i tak jak druhna, skoczcie do góry 5 razy.
Tak.
Uwaga, 1, 2, 3, 4, 5.
Możemy.
Wspaniale, ale ja mam jeszcze dla was jedno zadanie. Macie swoje piękne koszulki, pokażcie mi je. Moja jest, patrzcie.
Mami.
Macie swoje koszulki? To ja bym chciała, żeby dzisiaj rodzice zrobili wam zdjęcie w tej koszulce na tle, może być ściany albo drzwi i wysłali do druhny Igi. Można wysłać na Messengera, można wysłać na WhatsApp, można wysłać na maila. I my zrobimy zdjęcie wszystkich kolonistów, którzy byli na naszej specjalnej, wirtualnej kolonii. Czyli to jest wasze ostatnie kolonijne zadanie, żeby zrobić zdjęcie w koszulce i wysłać do nas. A do was pocztą przyjdzie specjalny dyplom i do zuchów to wysyłały zadania, dojdzie i skrzatów, dojdzie specjalna sprawność. Ale jest jeszcze kilka nagród. Jest kilka nagród dla szóstek. W tym roku wasza szóstka to była wasza rodzina.
Martuś, nagrody są
Wy byliście szóstkowymi, a wasi rodzice byli w waszej szóstce. I taką nagrodę dostaje szóstka zucha Wiktory i Kuby. Dostaje szóstka Julki i Jasia. Dostaje szóstka Irenki i Marty.
Wow, wygrałyśmy nagrodę.
Dostaje szóstka Adelaidy i Neli.
Wow.
Dostaje szóstka Norberta. Dostaje szóstka Gabrysia. Dostaje szóstka Oliwii i Mai. I dostaje szóstka Gabrysi i Oli.
Te zuchy, ja widziałam, że tam rodzice też wykonywali zadania. Nawet widziałam, jak mama Oli i Gabrysi to chodziła i tata po tym torze przeszkód, co trzeba było chodzić chyba po kamieniach i po patykach, też widziałam, że chodzili. Także te zuchy z tych szóstek, te szóstki dostaną specjalne nagrody. Albo dojdą pocztą, albo jak się spotkamy na najbliższej zbiórce, to druhna wam da. Bo ja mam nadzieję, że się niedługo spotkamy, to wtedy wam będę mogła dać, a jak nie, to druhna Iga wyśle specjalną pocztą nagrodę dla waszych szóstek. Jako że kończymy naszą kolonię, to ja bym teraz chciała, żebyśmy zaśpiewali ostatnią piosenkę o niedźwiadku, a potem zaraz ściągniemy flagę, ale ja wam powiem, pokażę, jak to zrobimy. To uwaga. Jedna łapka, druga łapka, ja jestem niedźwiadek. Jedna nóżka, druga nóżka, a tu jest mój zadek. Lubię miodzik, kocham miodzik, zabieram go pszczółkom. Jedną łapką, drugą łapką, albo ciągnę ruką. Uwaga, szybciej. Jedna łapka, druga łapka, ja jestem niedźwiadek. Jedna nóżka, druga nóżka, a tu jest mój zadek. Lubię miodzik, kocham miodzik, zabieram go pszczółkom. Jedną łapką, drugą łapką, albo ciągnę ruką. Dacie radę jeszcze szybciej? To uwaga, jedna łapka, druga łapka, ja jestem niedźwiadek. Jedna nóżka, druga nóżka, a tu jest mój zadek. Lubię miodzik, kocham miodzik, zabieram go pszczółkom. Jedną łapką, drugą łapką, albo ciągnę ruką. Zobaczymy, czy mi się teraz uda zrobić to, co chciałam. Jest, uda mi się. To ja bym chciała, że jak druhna włączy piosenkę i druhna powie zuchy czar, to wszystkie zuchy i wszystkie skrzaty będą stały pięknie na baczność. Będziemy śpiewać nasz hymn ze wszystkimi i ściągniemy naszą ostatnią flagę na kolonii. To teraz bym chciała, żeby wszyscy wstali.
Even you no holding. Whoa, whoa.
Widzicie obrazek flagi tak na ciemno?
Tak.
Tak, to uwaga, zuchy czar. Skrzaty też.
Skrzaty.
Harcerze, harcerki, baczność. Sztandarowi cześć.
Czas minął, spocznij. Możemy usiąść. Słuchajcie, to tym naszym nagraniem naszej flagi, którą ściągnęliśmy w tamtym roku na kolonii w Penrhos. Dzisiaj też ściągnęliśmy flagę po raz ostatni i zamykamy naszą kolonię. Kończymy już kolonię. Kolonia przechodzi do naszych wspaniałych wspomnień. Jak macie jeszcze zdjęcia, to możecie wysłać do mnie. A już niedługo zaczniemy nasz nowy rok zuchowy i będziemy zdobywać następne nowe sprawności. A ja dziękuję Wam wszystkim za wspaniałą kolonię, wszystkim skrzatom, wszystkim zuchom za wykonywanie zadań i rodzicom, i komendzie, która ciężko pracowała też, żeby przygotować Wam zadania, żeby zrobić gimnastykę. Zobaczcie, oni musieli codziennie rano wstać, żeby tą gimnastykę nagrać. Czy wy wiecie, jak jest ciężko obudzić druhnę Agnieszkę, żeby rano wstała i gimnastykę zrobiła? A druhnę Violetę, ja wam mówię, to było zadanie niemożliwe, ale się udało. Więc ja wam wszystkim bardzo dziękuję. Czekam na wasze zdjęcia w koszulkach. No i mam nadzieję, że do zobaczenia już niebawem na naszej zbiórce. A jak będzie tylko można zrobić większy kominek, to zrobimy kominek w naszych koszulkach i już nie będzie problemu druhny miała, żeby puścić piosenkę, bo będzie nam się ją lepiej śpiewało. Także serduszko czułe, czuj, do zobaczenia niebawem. Pa!
Bye.
Czuwaj.